Zobaczmy. Rozpocznij nagrywanie. Jakowo to działa, czy nie działa? Weźcie, dajcie znać. Działa. Siema Fifka. Hej, hej. Testujemy, jak działa i weźcie mi dajcie znać, jak to działa. Czy dobrze działa, źle działa? Dajcie znać, jak to działa, bo kurde nie mam pojęcia. Ajaj. Siema, siema, witam wszystkich graczy, siema. Elo, Kylian Mbappé. Daj znać, jak wygląda cała gierka, jak to działa. Dajcie znać. Bo nowy komputerek. Jak to wygląda? Nie jestem pewny, jak to wygląda. A ty nie grasz dzisiaj w meczu, Kalian? Nie grasz w meczu? No dobrze. Siema Dawid, hej hej. Weź mi powiedz, bo na ciebie mogę liczyć, jak wygląda cała gierka? W ogóle się włączyło coś, czy się zacięło? Jak to wygląda?
To działa? Się zacięło? Jak to działa? Nie jestem w stanie powiedzieć z mojego punktu widzenia. Dajcie znać, czy to działa w ogóle.
Sub-Zero.
Bo ja nie widzę, siema obys. Siema, siema. Ja nie widzę, czy mi gra działa dobrze na streamie, czy się zacina.